Cześć, siemaneczko, z tej strony Simba P, znaczy Paula Atryda, znany jako Simba PL, bo chcę, do tej pory jak mnie nie ma na kanale, to sobie będę, jakby to powiedzieć, nagrywał na telefonie, bo nie wiem, kiedy tamten kanał będzie mógł wrócić, a tutaj będę mógł regularnie sobie nagrywać, więc no myślę, że sobie dzisiaj zrobię dla was konkurs o tak na sam początek Karambita, Karambit Knife, Crimson Web, fabrycznie nowy w Dodge Trucku, warty 2 980 000, najlepsza kostka w grze. Plus do tego wyniki będą w niedzielę o 12 postaram się. A dzisiaj chciałbym sobie z wami potwierać sobie Dodge Moon skrzynki. I podawajcie swoje numerki skrzynek, to ja będę otwierał. Więc tak. Spróbujmy sobie otworzyć jednego pika knife'cika. Wiem, że mnie stać na więcej. Ale po prostu sobie otworzymy. I plus do tego jeszcze będę dwóch zwycięzców. Będę o tą kosę tego Butterfly'a i o najlepszą kosę, więc dwa konkursy w jednym odcinku. Myślę, że to jest spoko. Taka to jest, można powiedzieć, to jest zapowiedź mojego kanału. Wróćmy sobie do Drake'u, nowych skrzynek i <clears throat> otwórzmy sobie, o, Zangumy. Tak, jakieś nowe case'y. Otwórzmy sobie takich pięć, że kurde, zbagał. Już, powrócił. Kurde, prawie Pika Knives. Kurde, zaczęło mi ściągać. Poczekajcie. Tutaj mało, mało, muszę zobaczyć, co mi tak laguje. Dobra, jestem z powrotem i po prostu musiałem zrobić na chwilowe cięcie, żeby to wszystko przetworzyło, te wszystkie dane. Spróbuję sobie taką Shadow Daggersa ulepszyć, zupgrade'ować. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Mały. Dobra, spróbujmy sobie go na dwa. Jakby wsiadł upgrade, to było fajnie. No niestety, spróbujemy sobie ulepszyć jeszcze.
Hu, hu, hu. Może tego karambicika. O, fajnie byłoby. To bym mógł sobie ulepszyć potem na dwa. Jeszcze raz. Na trzy do Dragon Orki. Ja sobie go zostawię też, bo ładny jest, a nie mam go. Spróbujmy. Nie mam niewłączonego internetu, to spróbujmy sobie, otwórzmy sobie jeszcze Mewtwo Kingi. Kurde, nie. Trochę to wyjdzie, ale tam co z tego. Kowerty, bo lubię kowerty, kowerty. O, mam je. Kowercika sobie otworzymy jednego, pewnie kameleony albo maki mi dropną. Cyrex, Cyrex. Nie. Nie wiem, bo mogło być gorzej. I niedługo zrobię odcinek, jak szybko zarabiać w Jackpot Clickerze, jak się dorobić jakiejś dobrej sumy. Więc myślę, że jeszcze dzisiaj powinniście mieć ten odcinek i jeszcze jeden nagrany, więc ja i mój pieseł się z wami żegnamy, więc do następnego. Elo.